Ministerstwo Edukacji Narodowej, MEN, podjęło decyzję o skróceniu liczby terminów ferii zimowych z 4 do 3, co wejdzie w życie od roku szkolnego 2025/2026. Zmiana ta została wprowadzona w odpowiedzi na liczne postulaty rodziców, organizacji turystycznych oraz parlamentarzystów, którzy sugerowali, że mniejsza liczba terminów może ułatwić organizację wypoczynku dla rodzin z różnych województw. Czy to dobre rozwiązanie? Zobaczymy. Ministerstwo Edukacji zapowiedziało zmianę w organizacji zajęć religii w szkołach. Zamiast dotychczasowych 2 godzin tygodniowo, od nowego roku szkolnego ma obowiązywać jedna lekcja religii. Decyzja ta ma swoje uzasadnienie. MEN wskazuje, że uczniowie są dziś przeciążeni zajęciami, a dodatkowa godzina religii często oznacza okienko w planie, co utrudnia organizację dnia. Skrócenie zajęć do jednej godziny ma zmniejszyć chaos i dać uczniom więcej czasu na odpoczynek lub inne zajęcia. Zmiana budzi jednak sporo emocji. Zwolennicy wskazują, że religia powinna mieć raczej charakter formacyjny, a nie być traktowana jak przedmiot równy matematyce czy językowi polskiemu. Uważają, że jedna godzina w zupełności wystarczy. Przeciwnicy obawiają się natomiast, że zmniejszenie liczby godzin ograniczy możliwość pogłębionej katechezy i osłabi rolę Kościoła w wychowaniu młodzieży. Edukacja obywatelska to przedmiot lub blok tematyczny, który ma przygotować uczniów do aktywnego, świadomego i odpowiedzialnego uczestnictwa w życiu społecznym i politycznym. Nie chodzi tylko o znajomość prawa czy historii, ale przede wszystkim o rozumienie swoich praw i obowiązków, umiejętność współpracy i krytycznego myślenia.